Jeśli urwałbym się wcześniej z szermierki...
Mielibyśmy cztery minuty i trzydzieści siedem sekund dla siebie. Mam się jakoś przebrać, gdyby twój ojciec się pojawił?
<laughs> Bez obaw, dzisiaj jest zajęty. Poza tym nikt mu nie zdradzi.
Czy nikt was nie uczył, że nieładnie jest kraść komuś energię bez jego zgody? Uwierzycie? Tego już się nie da wyleczyć. Nie istnieje antidotum na kotaklizm.
Mm. Nikt nic nie mówił o wyleczeniu. Potrzebuję tylko czasu. Tyle, żeby zdobyć Miracula Biedronki i Czarnego Kota. Wtedy spełnię marzenie. Wtedy wszystko naprawię i ocalę żonę. I ciebie, Natalie. I może siebie też.
Zapominasz o naszej umowie, Gabriel San. Znowu zajmujesz się sentymentalnymi bzdetami. Nasza wizja przyszłości jest dużo szersza. Jesteśmy związani jak nasze dzieci. Są dla siebie stworzone i nie pozwolę, by ktoś popsuł nasz plan. Ani ten kuzyn Adriena, jakiś Felix, ani Marinette Dupain-Cheng, która marzy o twoim synu. Moja córka zachowuje się wzorowo. Tego samego oczekuję od twojego dziecka.
Obiecuję odzyskać całkowitą kontrolę nad Adrienem i zdobędę resztę Miraculów, Czarnego Kota, Biedronki oraz Pawia. Okazało się, że Felix zostawił to podczas swojej ostatniej wizyty.
Ciekawe.
Wiesz co, Adrien? Koniec z wąsami i czterominutowymi tajnymi randkami. Przemyślałam to wszystko i nie powinniśmy się ukrywać. O, hej, Kagami, co u ciebie?
Hejka, Marinette. Dzięki, w porządku.
Przepraszam, Marinette, to moja wina. Nie umiem rozmawiać z ojcem.
Nie, nie przepraszaj mnie. To logiczne, że ci się nie udało, dlatego że to ty. Znaczy, nie ty, ty, tylko ty, czyli nie ja. Między tobą a twoim ojcem układa się lepiej. Stał się przystępniejszy, smaży ci pankejki, daje ci więcej wolności. Przeszedł dużą zmianę i to jest wspaniałe. Ale ma za to problem ze mną. Bardzo się martwi i wiesz, w ogóle mnie to nie dziwi. Ma mnie za jedną z fanek, które cię śledzą, zasypują podarkami i obchodzą imieniny twojego drugiego imienia.
Czy ty właśnie tak nie robiłaś, Marinette?
Tak, to znaczy nie, w sumie tak, ale robiłam to z miłości i poza tym zmieniłam się.
Masz rację.
Serio? Naprawdę się zmieniłam?
Nie, wiesz, nie tak bardzo, ale słusznie chcesz rozmawiać z tatą Adriena. A. Ja też długo uciekam od tego, co powinnam zrobić dawno. Muszę wreszcie porozmawiać z mamą.
Kazałaś mi czekać, Kagami.
Ech, cztery minuty i trzydzieści siedem sekund szybko minęło.
Gdy przekonam twojego tatę, nie będziemy już odliczać sekund i wszystko się ułoży. Dzień dobry, co u pana?
Wszystko będzie dobrze. Spokojnie.
Hmm.